Dzień dobry Państwu. Otwieram dziewiątą sesję Rady Powiatu Warszawskiego Zachodniego. Stwierdzam, że liczba Państwa radnych obecnych na sali stanowi kworum, które pozwala obradować i podejmować prawomocne uchwały. Witam wszystkich Państwa radnych, panów starostów, panią skarbnik, pracowników starostwa. Przystępujemy do obrad dzisiejszej sesji. Słyszałem, że pan starosta chce wnieść wniosek o wprowadzenie dodatkowego punktu. Bardzo proszę, panie starosto.
Tak, panie przewodniczący, szanowna Rado, chciałbym prosić o wprowadzenie dodatkowego punktu. Przed kilkoma dniami podpisaliśmy z marszałkiem województwa mazowieckiego umowę o dofinansowaniu hospicjum onkologicznego w kwocie czterech milionów złotych. Jest podpisana umowa, ale te pieniądze powinniśmy z formalnego punktu widzenia wprowadzić do naszego budżetu i do wieloletniej prognozy finansowej. Także prośba o taką zmianę.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś uwagi czy propozycje do porządku obrad? Z tego, co słyszałem, pani skarbnik mi przekazała, że będzie też autopoprawka odnośnie wieloletniej prognozy finansowej, tak?
Właśnie, tak, właśnie, tak, właśnie to z tego, to znaczy to właśnie dotyczy
Ale to omówimy w tym punkcie, jak dojdziemy do niego, rozumiem.
Przelogowałam.
dokładnie tej jednej dotacji, bo my ją wprowadzamy do budżetu, to jest przedsięwzięcie, więc wymaga niestety wprowadzenia uchwałą Rady do budżetu. Yy, robimy autopoprawkę do wieloletniej prognozy finansowej, którą macie Państwo przedstawioną. Yy, I to wszystko. Czyli do budżetu wprowadzamy i poprawiamy wieloletnią prognozę finansową na rok dwa tysiące dziewiętnasty, dwa tysiące dwudziesty, ponieważ ta dotacja cztery miliony jest przyznana na dwa lata, milion w tym roku, trzy miliony na przyszły rok. Stąd też ten jeden punkt zmienia nam aż te dwa dokumenty.
Dobrze, teraz musimy przegłosować. Ja mam tylko pytanie do pana mecenasa. Czy przegłosujemy oddzielnie poprawkę i potem już y, poprawiony porządek obrad, czy z jednym głosowaniem możemy to załatwić?
To znaczy, może żeby wszyscy słyszeli. Znaczy moim zdaniem porządek obrad musimy zmianę przegłosować, tak?
Mhm.
Tak jest.
Natomiast poprawkę to już w tym konkretnym punkcie możemy głosować nad, nad uchwałą już z poprawką, jeżeli to jest tylko jedna.
Czy ja rozumiem, przegłosujemy zmianę i potem już zmieniony cały porządek obrad, czy już niepotrzebny?
Za jedno.
Nie, tylko zmianę. Tylko zmianę.
W takim razie zarządzam głosowanie nad zaproponowaną zmianą w porządku obrad. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad? Proszę dokonać głosowania za, przeciw lub się wstrzymać.
Panie Pawle, ja zaraz pana zaloguję. Nie może pan jeszcze.
Jeszcze jeden głosik poprosimy. Proszę sprawdzić, czy się potwierdziło wszystkim głosowanie na wyświetlaczu.
Pan Dąbrowski.
Pan Dąbrowski.
Mhm.
Pan Dąbrowski, panie, panie radny, proszę popatrzeć.
Ja dopiero zaloguję, jak zakończę to.
O, dziękuję bardzo.
Obecny, nieobecny.
Głosowanie zakończone. Za przyjęciem proponowanego porządku obrad dwadzieścia jeden głosów, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Zatem przechodzimy do y, punktu porządku obrad podjęcie uchwały numer dziewięć rzymskie łamane przez osiemdziesiąt cztery łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście w sprawie zmian w budżecie powiatu na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Czy pan starosta chciałby skomentować?
Tak, myślę, że to wymaga pewnego wyjaśnienia. <clears throat> Otóż, Szanowni Państwo, my w kwietniu tego roku złożyliśmy do wojewody dwa wnioski, nie, do wojewody, do wojewody dwa wnioski o dofinansowanie naszych zadań, zadań drogowych. Mówimy w tej chwili o, o tym punkcie dotyczącym dróg i gminy Izabelin. To zadanie było oceniane, później była, była jeszcze odesłane do premiera, do podpisu. No i był ranking tych zadań, które na Mazowszu otrzymały dofinansowanie. No i z tych dwóch naszych zadań jedno to ulica, ulica Izabelińska w gminie Stare Babice znalazła się na szesnastym miejscu, niebiorącym, nie, nie, nie uzyskującym dofinansowania. I jedno zadanie na liście pierwszej, pierwszej rezerwowej, to jest to zadanie, które dotyczy ulicy trzeciego Maja w gminie Izabelin i można powiedzieć, to jest odcinek tysiąc dwieście metrów od tego ronda nowo wybudowanego w kierunku ulicy Partyzantów jest jeden odcinek ulicy trzeciego Maja przebudowywany i w kierunku ulicy Tetmajera. I teraz tak, przed kilkoma dniami dosłownie otrzymałem pismo z Urzędu Wojewódzkiego informujące, że spośród tych, tych powiatów, które dostały dofinansowanie, część z nich już przeprowadziła przetargi i z tych przetargów są pewne oszczędności. I na dziś, na dziś mamy oszczędność dwa miliony osiemset tysięcy złotych, co oznacza, że jako pierwsi rezerwowi no mamy dofinansowanie do tego zadania kwotę dwa miliony osiemset tysięcy złotych. To dofinansowanie było na poziomie osiemdziesięciu procent. Kosztorys inwestorski wynosił ponad dziewięć milionów, no czyli, czyli teraz mamy, mamy taką sytuację. Jeszcze Do rozstrzygnięcia są trzy przetargi, w tym, w tym jeden w powiecie ostrołęckim na kwotę chyba szesnastu milionów złotych. Takie duże zadanie i wydaje mi się, wydaje nam się, że, że jest szansa, że to dofinansowanie może być nawet pełne, czyli do osiemdziesięciu procent. Jak będzie, okaże się po otwarciu tych ofert przetargowych. My dziś, żeby do tej gry wejść, mówiąc krótko, no musimy podjąć tę uchwałę, no i cierpliwie czekać. Natomiast musimy też ogłosić przetarg w tym roku i w tym roku podpisać umowę z wykonawcą, którego, którego wyłonimy w trybie przetargowym. Jeżeli uznamy, że na przykład nie, nie będzie, nie będzie większego dofinansowania, możemy się z tego wycofać, tak? No ale y, najpierw musimy to sprawdzić. Wydaje się, że, że jest duża szansa na, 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 na spore, spore dofinansowanie. Gdyby, uważamy, że y, rozmawiałem tutaj na ten temat w Zarządzie Dróg Powiatowych, że te ceny nieco, nieco spadły ostatnio, czyli ta kwota naszego przetargu może się zmniejszyć. Gdyby, gdyby to była kwota powiedzmy ośmiu milionów złotych i dostalibyśmy to dofinansowanie na poziomie osiemdziesięciu procent, no to z budżetu powiatu wystarczyłoby osiemset tysięcy złotych, bo mamy deklarację tutaj z gminy Izabelin, że też te osiemset tysięcy wtedy by dołożyli, czyli po dziesięć procent. Ale to jest taka sytuacja hipotetyczna. Dziś, żeby, żeby wejść do tej gry, no to musimy podjąć tę uchwałę.
Dziękuję bardzo. No to wyjaśnia, skąd potrzeba sesji nadzwyczajnej, prawda? No działamy w warunkach nadzwycz- nie, niezbyt zwyczajnych, można powiedzieć, i te nieoczekiwane zmiany często wymuszają zwoływanie właśnie ta, w takim trybie sesji. Czy Państwo macie może jakieś zapytania do, do tych kwestii związanych z tymi zmianami w budżecie? Nie słyszę. Przechodzimy do głosowania w sprawie podjęcia uchwały numer dziewięć rzymskie łamane przez osiemdziesiąt cztery łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście w sprawie zmian w budżecie powiatu na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Mam opinię prawną, że nie, nie musimy odczytywać treści, pełnej treści uchwał. Niemniej jednak na Państwa wniosek mogę to uczynić, więc zapytam, czy ktoś z Państwa zgłasza taką potrzebę? Jeżeli nie, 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 nie usłyszę, to nie będę tego czytał. Nie słyszę. Zatem proszę o dokonanie głosowania za, przeciw lub się wstrzymać przy pomocy urządzenia głosującego. I proszę sprawdzić, czy się wyświetliło potwierdzenie na wyświetlaczu.
Wyniki głosowania. Za przyjęciem tej uchwały dwadzieścia dwa głosy, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Zatem uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję Państwu. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad w sprawie podjęcia uchwały numer dziewięć rzymskie łamane przez osiemdziesiąt pięć łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Warszawskiego Zachodniego na lata dwa tysiące dziewiętnaście do dwa tysiące dwudziestego piątego wraz z autopoprawką. Pani skarbnik już tutaj y, y, omówiła autopoprawkę. Czy y, oczekujecie Państwo jeszcze jakichś dodatkowych wyjaśnień czy omówień? Czy są jakieś zapytania w tej sprawie? Nie słyszę. Przechodzimy do głosowania. Proszę Państwa radnych o dokonanie głosowania za, przeciw lub się wstrzymać przy pomocy urządzenia głosującego. Jeszcze dwa głosy, bardzo proszę. Jeszcze jeden. Proszę sprawdzić, czy się wszystkim wyświetliło potwierdzenie o, o
Pan Tokarczyk.
Pan to...
głosowaniu na wyświetlaczu.
Pan Tokarczuk.
Pan Tokarczyk. Dziękuję bardzo. Wyniki głosowania: za przyjęciem uchwały dwadzieścia dwa głosy, przeciw zero i wstrzymujących się zero. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję Państwu. Przechodzimy do ostatniego punktu porządku obrad, czyli zakończenie sesji, ale mam dla Państwa jeszcze informację poza porządkiem obrad. Mianowicie Urząd Skarbowy zwrócił się z zapytaniem o wyjaśnienia niektórych oświadczeń majątkowych. Państwo otrzymacie te wystąpienia i bardzo proszę o odniesienie się do nich na piśmie, żebym mógł udzielić odpowiedzi na te kwestie, które postawił Urząd Skarbowy.
Dziękuję.
Otrzymacie Państwo w tej chwili od pani Ka- Kasi te
W jakim terminie mamy się odnieść do tego?
teksty. Jak najszybciej. Chyba tam termin, nie, tam termin chyba nie jest podany, ale, ale w sprawach skarbowych to lepiej jak najszybciej. Bardzo proszę. W ciągu kilku dni, mam nadzieję, powiedzmy tygodnia, że już to się uda nam zebrać.
Mhm.
Czy może jakaś informacja co do ostatniej sesji?
Tak, tak. Tak, y, zaraz. Y, dwie sprawy, jeśli chciałem skorzystać z okazji. Y, zarząd, obowiązkiem zarządu jest